Kielce 107,9 FM.
Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM. Radia eM.
Katarzyna Bernat, witam szanowni państwo. Gościem w studiu jest dzisiaj ksiądz biskup Andrzej Kaleta, biskup pomocniczy diecezji kieleckiej.
Szczęść Boże, witam Państwa.
Szczęść Boże, witamy księdza biskupa. Szanowni państwo, Środa Popielcowa rozpoczyna Wielki Post. Posypujemy głowy popiołem. Księże biskupie, jakie znaczenie ma dla nas ten obrzęd posypania głów popiołem, który odbywa się dzisiaj w kościołach?
No i jest to coś bardzo szokującego. Myślę, że możemy tak powiedzieć.
Dla współczesnego człowieka tak.
Dla współczesnego człowieka. Chociaż jesteśmy przyzwyczajeni do tego zwyczaju, do tego obrzędu, który towarzyszy nam od dzieciństwa, chociaż w tym dniu właśnie idziemy do kościołów, pochylając głowy i pozwalając, żeby posypał się popiół na nasze głowy, robimy coś, co można by powiedzieć, nie pasuje do tych czasów, w których przyszło nam żyć. A może nawet tak się zdarza, że też wiele osób tego nie rozumie właśnie dlatego. Nie rozumie. Czymże jest w takim razie Wielki Post, który przyjmujemy na nasze głowy? Nade wszystko ma nam przypominać ten czas, kiedy wszystko się rozpoczęło. To znaczy <clears throat> Stwórca stworzył świat, stworzył człowieka i stworzył go z ziemi. <clears throat> Można by nawet powiedzieć z mułu. I tchnął w człowieka życie. Prochem jesteś i prochie wrócisz. Czyli przypomina kapłan w środę popielcową.
Przypomina nam kapłan, sypiąc właśnie.
I to jest takie przypomnienie z jednej strony tego momentu, kiedy wszystko się rozpoczęło, ale i wszystko się zakończy. Bo to jest ten początek i koniec, można by powiedzieć, człowieka. Ale z drugiej strony, gdybyśmy pozostali tylko w tej sferze czysto zewnętrznej, widzialnej, cielesnej, to pozostalibyśmy tylko na płaszczyźnie, na poziomie popiołu, ziemi, materii. A tu nie o to przecież chodzi. Wiemy o to, że to przypomnienie i popiół ma nam jednak wskazywać na coś więcej, bo człowiek to nie tylko ciało, ale to duch, dusza nieśmiertelna i człowiek powołany jest do życia wiecznego.
Dziś w Środę Popielcową rozpoczynamy Wielki Post. A czym w ogóle dla nas jest post? Bo mówimy, że to jest czas wyjątkowy w Kościele, czas święty w Kościele.
Czas święty w Kościele, czas, który ma swoje takie, można by też rzec, duże, głębokie uzasadnienie sięgające czasów biblijnych i to Starego, a potem Nowego Testamentu. Zwróćmy uwagę na symbolikę tego, mówimy post 40-dniowy, wielki post, z czym się to wiąże. Warto przypomnieć sobie, bo to jest znamienne, że Naród wybrany, który wyszedł z niewoli egipskiej, 40 lat wędruje przez pustynię, prawda? Więc w okresie tych 40 lat to jest bardzo długi czas, to jest całe życie dla wielu ludzi. I dla tamtych ludzi tak to było, że ci, którzy wyszli z Egiptu, już nie weszli, oni zakończyli swoje życie, ich dzieci weszły do ziemi obiecanej, ale to był czas przygotowania, to był czas pewnej pracy nad sobą po to, żeby stać się niejako innymi ludźmi, żeby zrozumieć, kim jest Bóg, ten, który powołuje, ten, który prowadzi. Znamy te perypetie i ciekawe, że właśnie ważne jest to w tym momencie tutaj to wyjście na pustynię, to wędrowanie przez pustynię. Mówię, że ciekawe, Ojciec Święty Franciszek przecież, jeżeli zapowiedział obecny rok, ustanowił obecny rok rokiem jubileuszowym, to jednocześnie zaproponował nam hasło, że jesteśmy pielgrzymami nadziei. Pielgrzym to jest ktoś, kto wędruje, ktoś, kto idzie przez pustynię życia. I ta symbolika 40 oczywiście dotyczy również 40 dni przebywania Mojżesza na górze Synaj.
Ale 40 dni to także czas postu Pana Jezusa, który rozpoczyna publiczną działalność.
O, właśnie do tego zmierzam, a tu już jest Nowy Testament właśnie. I właśnie Pan Jezus nim rozpoczął tę swoją publiczną działalność, 40 dni pości, przygotowuje się. Zauważmy, On Bóg, Bóg człowiek, jakby potrzebuje tego okresu przygotowania. Jest to lekcja dla nas, żebyśmy zrozumieli, że nam też, czy dla nas też jest ważny czas, przynajmniej od czasu do czasu zatrzymania się, czas przeżycia jakichś chwil w milczeniu, czas skupienia, czas odejścia od tej szarzyzny życia, a z drugiej strony życia pełnego napięcia, zabiegania, krzyku, jakiegoś chaosu bywa i tak, prawda?
Mhm. W okresie Wielkiego Postu Kościół zachęca nas do postu, o którym mówimy, do modlitwy i jałmużny. Ksiądz biskup nam wyjaśnił, skąd się bierze post i po co jest nam potrzebny, ale zwróćmy uwagę jeszcze na te kolejne aspekty. Modlitwę i jałmużnę.
Modlitwa to jest niesamowita przestrzeń dla człowieka, niezwykle ważna. Myślę, że każdy z nas, nawet jeżeli by nie chciał nazywać tych chwil spędzonych sam na sam z Panem Bogiem modlitwą, to mimo woli w czymś takim uczestniczy. Potrzebujemy modlitwy, potrzebujemy skupienia, potrzebujemy wyciszenia. Niekiedy, mówiąc o takich rzeczach, posługuję się takim przykładem i pytam rozmówcę, wyobraź sobie, że jest zima, ktoś jest bardzo zmarznięty i czego ten człowiek potrzebuje?
Tylko jednego, żeby znaleźć się na chwilę w ogrzanym pomieszczeniu i tam usiąść czy stanąć, nic nie robić, tylko pozwolić, żeby to ciepło go ogarnęło, życiodajne ciepło, żeby go ogarnęło niejako z zewnątrz i gdzieś tam, aż żeby przeniknęło głęboko. Potrzebuje tylko chwili zatrzymania się i trwania w atmosferze tego ciepła. Czym jest modlitwa? No właśnie jest to zatrzymanie się i otworzenie się, otwarcie się na Pana Boga, pozwolenie na to, żeby był możliwy ten dialog, ale dialog nawet bez słów. Ciekawe, że modlitwa to jest rozmowa z Bogiem, mówimy. A zauważmy, ludzie, którzy się kochają, nie zawsze muszą ze sobą bardzo długo rozmawiać. Wystarczy, że są razem, że czują swoją obecność. To im wystarczy. To jest dla nich jakimś takim spełnieniem, duchowym spełnieniem. Czyli modlitwa, nawet trwanie w milczeniu przed Chrystusem, jakby jest w stanie zaspokoić nasze wnętrze, serce.
I jałmużna.
Modlitwa.
Podzielenie się z drugim człowiekiem tym, co mamy.
Jałmużna, tak, jałmużna to jest już efekt i modlitwy, i postu. Po jałmużnie poznajemy, na ile wpierw otworzyliśmy się na Boga, żeby później otwierać się na drugiego człowieka. Oczywiście to może być tak, że ktoś powie, że jestem człowiekiem niewierzącym, a z drugiej strony szanuję drugiego człowieka i będę mu dobrze czynił. Oczywiście, że jest to jak najbardziej możliwe. I niemniej w tym jednym i drugim przypadku powiedziałbym tak, że ważne jest, żeby nie zatrzymać się tylko na sferze czysto zewnętrznej, żeby potraktować jako jałmużnę takie, że to jest takie załatwienie sprawy. No na przykład kupuję baranka tego paschalnego, baranka, który będzie rozprowadzany w kościołach. To jest traktowane jako okazja do jałmużny. Składam jakąś ofiarę. Ale to nie wystarczy kupić tego baranka. Podobnie jak nie wystarczy, no przykładowo zupełnie, kupić czerwone serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To wszystko jest piękne i to wszystko powinno być, ale tutaj trzeba czegoś więcej, bo źle byłoby, gdybyśmy odczytywali te akty jako załatwienie sprawy. Dałem jakąś ofiarę, pomogłem komuś i mam już z głowy. Jestem dobrym człowiekiem, dobrym chrześcijaninem. Nie, to jest mało. Jałmużna to również sytuacja, kiedy dostrzegę drugiego człowieka, jego potrzebę, że on no nawet potrzebuje chwili rozmowy, chwili bycia ze mną. Jałmużna to jest właśnie to coś, takie zatrzymanie się wobec drugiego człowieka czy z drugim człowiekiem. Z tym, że to wszystko ma mnie prowadzić w sumie, w efekcie gdzieś dalej, przed samego Chrystusa. Czynię to ze względu na Niego.
Prawda? Nie tylko po to, żeby uczynić zadość zwyczajowi, jakiemuś aktowi czysto zewnętrznemu.
Dziś również ksiądz, posypując głowę popiołem, mówi takie słowa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I do tego nawrócenia zachęcają nas rekolekcje wielkopostne, no i przede wszystkim spowiedź, sakrament pokuty i pojednania.
No wszystko to, o czym mówimy, te praktyki muszą się kończyć, czy zmierzać ku jakiemuś istotnemu celowi. W okresie Wielkiego Postu, podobnie jak w okresie Adwentu, organizujemy rekolekcje, czyli ten czas, kiedy zatrzymujemy się nad Słowem Bożym, ale zatrzymujemy się nad sobą samym, kiedy pozwalamy, żeby pojawiły się pewne pytania, często bardzo podstawowe, ważne dla nas, na które nie mamy czasu w innej okazji, nie mamy właśnie do podjęcia tychże pytań w innej sytuacji. Jesteśmy często zagonieni, zaspieszeni, więc jest to czas, kiedy na chwilę wreszcie zatrzymujemy się, żeby złapać drugi oddech, ale w sensie duchowym ten drugi oddech to jest spotkanie się ze Słowem Bożym, spotkanie się z Panem Bogiem. Mówię po to, żeby tak naprawdę odnaleźć siebie, wreszcie odnaleźć siebie i spróbować odpowiedzieć sobie na najbardziej podstawowe pytania, na które sobie często w życiu albo nie mamy czasu, nie odpowiadamy i no, przeżywamy taki czas, taki może moment nawet i frustracji, napięcia wewnętrznego, skąd się to bierze? Ano dlatego, żeśmy siebie nie spotkali. I tu znów taki malutki przykład. Wybaczcie, jeżeli Państwo, jeżeli słyszeliście już to, ale opowiada jeden z misjonarzy, że szedł przez tereny misyjne, wynajął tragarzy, którzy mu nieśli te rzeczy. To dawno się działo już. Dzisiaj to jeździmy samochodami, czy jakoś inaczej na misjach. Ci ludzie mu pomagali. W pewnym momencie zatrzymują się, a przewodnik tych tragarzy mówi do owego misjonarza: my dziś już dalej nie pójdziemy. Dlaczego? Zmęczeni jesteście? Mówi: nie. My musimy się zatrzymać, bo nasze dusze nie nadążają. My musimy się spotkać z nimi i dopiero wtedy pójdziemy dalej. Człowiek współczesny przeżywa coś podobnego jak ten prosty ktoś żyjący gdzieś tam bardzo daleko na terenie misyjnym. Musi pozwolić, żeby jego dusza nadążyła.
I w przeżywaniu Wielkiego Postu również pomagają nam nabożeństwa pasyjne. Piękne nabożeństwa pasyjne, które zakorzenione są głęboko również w kulturze polskiej. Droga krzyżowa, zwykle odprawiana w piątki w kościołach. I nie tylko, bo jak jest ciepło, to czasami ona odbywa się również po różnych w plenerze, po różnych drogach, również idzie ulicami miast, miasteczek, wsi.
W plenerze.
I gorzkie żale. Gorzkie żale to typowo polskie nabożeństwo, które po raz pierwszy było zaśpiewane w kościele Świętego Krzyża w Warszawie w 1707 roku.
To są nasze Tradycyjnie przeżywane <clears throat> nabożeństwa, które mają nam pomóc właśnie, jak mówię, w przeżyciu Wielkiego Postu. Zauważmy, niekiedy, zwłaszcza współcześnie, wiele osób sięga po jakieś formy bycia, zachowania wyjęte z innych kultur, twierdząc, że to przez to się w jakiś sposób realizują, uspokajają, może coś innego się jeszcze w nich dokonuje. A my mamy własny skarbiec, skarbiec nasz chrześcijański. Ten skarbiec tak bardzo charakterystyczny dla naszej europejskiej kultury. Nie mówię tylko polskiej, europejskiej, chrześcijańskiej. Więc trzeba sięgać po te formy, o których pani teraz powiedziała. I też pewien szczegół. Zwróćmy uwagę, że te nabożeństwa, te przepiękne nabożeństwa pasyjne, one nam pomagają doświadczać jakby, no, jakby na dwa sposoby, czy powiem inaczej, angażują całego człowieka, angażują nie tylko jego intelekt, ale również sferę taką wolitywną. Wyobraźmy sobie drogę krzyżową tę w plenerze. Zauważmy, inaczej się przeżywa drogę krzyżową, jeżeli człowiek dotknie krzyża i sam go poniesie, sam go trochę poniesie.
Tak.
Inaczej przeżywamy coś, co jest rzeczywistością duchową, bo modlitwa taką rzeczywistością jest, jeżeli w to jest włączone zmęczenie, również i fizyczne. Człowiek jest jednością psychofizyczną ciała, duszy nieśmiertelnej. Jeżeli te dwa elementy się angażują, prawda, to człowiek jest jakby pełnią. My jesteśmy w pełni zaangażowani w przeżycie czegoś istotnego, więc to dlatego te nabożeństwa są tak dla nas istotne i przemawiające. Wreszcie one wyrażają też taką chyba naturę Polaka, chrześcijanina, która się wypowiada poprzez pieśni, poprzez lekturę, poprzez medytację i która pozwala nam dotknąć rzeczywistości pasyjnej, tej trudnej rzeczywistości, z którą no, jednak trzeba się identyfikować, bo my też przeżywamy sytuacje trudne, bolesne. Te nabożeństwa pomagają nam niejako stanąć blisko Chrystusa i widzimy Chrystusa nie tylko jako tego Boga, który jest gdzieś ponad chmurami, ale jest jednym spośród nas.
Szanowni Państwo, zachęcamy do tego, aby tak przeżyć Wielki Post, aby się zafascynować Jezusem Chrystusem i Jego dziełem odkupienia. I do tego niech nam posłużą i rekolekcje, i msza święta, i spowiedź, i oczywiście wspomniane nabożeństwa pasyjne, które są w Wielkim Poście wyjątkowe i dotykają też naszej kultury, naszej tradycji, a przede wszystkim naszej wiary w Jezusa Chrystusa. Dziękuję uprzejmie za rozmowę księdzu biskupowi. Przypomnę, że gościem w studiu był ksiądz biskup Andrzej Kaleta, biskup pomocniczy diecezji kieleckiej. Rozmawiała Katarzyna Bernat. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia M. Radia M.